Zobaczcie, jakie trawy super, prawda? Świetne. Utnę trochę takich traw. Coś na pewno z tego dzisiaj wymodzę. <laughs> Ale będzie super. No i witajcie, moi kochani, na moim kanale Siedlisko Drzewo. Z tej strony Teresa Firkowska. Właśnie przyszłam <clears throat> z łąk, z lasu, z pól <laughs> i nazbierałam taką piękną trawę. Moi kochani, a co z tego będę robić? No zaraz zobaczycie. Mam mnóstwo rafii, bo mm, kiedyś kupiłam właśnie w promocji takie całe zwoje i mam jej dużo i chcę ją wykorzystać razem z tą trawą. Ale jeszcze to nie wszystko, kochani. Bardzo, bardzo dziękuję Wam wszystkim również za to, że jesteście, że je oglądacie, że mnie wspieracie, że piszecie do mnie cudowne komentarze. E, może się jakoś tam nie rozwlekam na odpowiedzi, bo, bo ja po prostu mało mówię i nie mam nigdy słów, żeby opisać, jak, e, się, jak, jak się czuję super, że, że, że do mnie piszecie, że, że takie cudowne rzeczy piszecie. E, w ogóle na wstępie bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Pani Marzence, bardzo kochana jest Pani. Właśnie sobie zaparzyłam e, ziółka. O! Cudowna rzecz, właśnie takiej mi, o, właśnie takiej mi brakowało, żeby sobie te ziółka zawsze zaparzyć na, e, gdzieś na bieżąco, bo jak zaparzałam z, e, w czajniczku, to zawsze zapominałam, gdzie ten czajniczek zostawiłam i, i po prostu e, później te ziółka takie zimne piłam. A teraz fajne to jest urządzonko, bo sobie Ach, gorące, gorące. Rumianek z lipą zaparzyłam, bo cały czas mnie coś gardło boli, więc e, teraz sobie ten rumianeczek będę cały czas piła. Także dziękuję za wszystkie, wszystkie prezenty, są cudowne, bardzo z całego serca dziękuję. A list i, i, i wiersz jest po prostu mm, cymuś, cymuś. Kochana jest Pani, życzę dużo zdrowia, dużo pomyślności i dużo radości z tego, co Pani tworzy. Proszę tworzyć z całego serca, tego życzę. Piękne, piękne, cudowne rzeczy. Ale ja dzisiaj robię tak. Robię właśnie. Jesteśmy dzisiaj w drewutni, bo już czas taki letni się zbliża. Ja y, przy domu nie mam żadnego tarasu, żadnego balkoniku, żadnego miejsca, żeby sobie usiąść, więc tutaj ta stara obórka, bo ze zdjęć y, i z opowiadań wiem, że tutaj był chlewik dla y, y, świnek, tutaj kilka kurek było, tam dalej jest piwnica. I kochani, to przerobiliśmy, bo tu był później, jak, jak kupiliśmy, to wszystko już było rozwalone, sta, ster, ster, sterta gruzu, myśmy to wszystko wykopali e, i kochani, oczywiście oczyściliśmy, wylaliśmy tutaj beton i mamy taką drewutnię, nazywamy to, bo to tak wygląda jak taka stara <laughs> szopa. No i tutaj właśnie robimy e, takie właśnie jakieś takie posiedzenia, e, spotkania. No i taki to jest fajny też klimat, taki trochę jest azyl. Z tym, że trochę ciężko się wszystkie te rzeczy z domu nosi, tak? Ale mimo wszystko może kiedyś się dorobię tarasu zaraz przy domu, przy kuchni mam wejście, właśnie wyjście drzwi tarasowe przy kuchni i z salonu na taras, który ma być w przyszłości. Może w tym roku zaczniemy kroczek po kroczku, powolutku. Wiadomo, to wszystko pieniążki kosztuje, więc powolutku, powolutku, małymi kroczkami. Myślę, że już w tym roku zobaczycie, co będę właśnie przy domu robić, ale a tymczasem właśnie dzisiaj dekorujemy drewutnię. Już Wam pokazuję, jak wygląda na górze. Tutaj ten, ta dekoracja wygląda słabo, <laughs> więc zaraz coś zmienimy. Musimy koniecznie coś zmienić, żeby to było fajnie, przytulnie i tak mm, sielsko-wiejsko. Zobaczcie, widzicie, tutaj mąż kiedyś, kiedyś zrobił takie lampy, takie lampy z butelek. Znaleźliśmy tutaj na siedlisku wtedy mnóstwo, mnóstwo takich butelek. E, To były jakieś takie kapslowe i on tak wymyślił sobie, że zrobi coś takiego, więc mamy takie oświetlenie tutaj takie ala butelkowe. E, I tutaj jakiś wieniec stary z zeszłego roku, to wszystko demontuję. E, Mamy tu taki skansen trochę starych rzeczy.
Ale to wszystko, to wszystko zostanie. Tutaj jest nawet ul z pszczołami, kiedyś zrobiłam, widzicie? I tu takie pszczółki tutaj latają, o, do tego ula. Także ul ma też tutaj właśnie pszczółkowe takie osiedle. Ale to zostaje, ten skansen też zostawię, jakoś fajnie zrewitalizuję, zdejmuję wianek na pewno, umyję trochę te klosze, bo są brudne, zakurzone po całej zimie. No i oku, o, ogólnie co? Co chcę zrobić? Na te właśnie yy, butelki chcę jakieś fajne słomiane abażury zrobić. Słomiane, czyli z trawy po prostu. Zrobię z trawy yy, jakieś fajne, takie nieduże, żeby na każdy taki, na każdą taką butelkę taki abażur zrobić yy, właśnie z takiej trawy. Yy, I oczywiście tutaj z tej rafii. A jak to zrobimy? Oczywiście oglądajcie. No więc posprzątałam sobie na górze i teraz muszę zrobić sześć, dwa, cztery, pięć, sześć abażurów. sześć abażurów, żeby tak fajnie wyglądały. Takie proste, bo sześć to jest dosyć dużo. Wasze zdrówka. Ziółka pomagają na wszystko, <laughs> więc zapraszam do picia ziółek. No i no właśnie. O, czas zbierania ziółek. Pamiętajcie, już sporo jest ziółek, które można zbierać i suszyć. Więc mm, zbierajmy. Ja mam dużo posianych ziół już w ogrodzie w tym roku, rumianku dużo posiałam. Yy, mięty mnóstwo mam i dużo ziół również takich yy, do, spożywczych, do gotowania, więc też dużo, dużo. Idę zaraz też yy, trawić w szklarni, ale to nie o tym, <laughs> kochani, to nie o tym. Ym, dobra, jak zrobić proste abażury? Właśnie na taras, na balkon, yy, no wszędzie, gdzie nawet na, możecie, widziałam w ogóle w supermarketach takie fajne lampy solarne i na to można abażur zarzucić, żeby to, te solary były na zewnątrz, a abażur troszkę niżej. Więc yy, no właśnie na drzewo można powiesić takie solarne, gdzieś na, na zewnątrz, takie, na haczyki nawet takie, lampiony fajne były yy, różne yy, solarne i te solarne yy, lampki takie surowe, no można wtedy przyozdobić takim abażurem, to jest super pomysł.
I girlandy, takie girlandy, takie wiecie, co są z tymi żarówkami takimi. Ja tak w stodole mam takie. Może kiedyś sobie kupię właśnie gdzieś tutaj jeszcze w koło. E, jak będą jakieś promocji, to wtedy więcej będę mógł. U mnie to jest hektary, trzeba tego wszystkiego. E, więc i wtedy takie można gdzieniegdzie jakiś abażur powiesić na co, co drugiej, co trzeciej takiej e, girlandzie. Też super będą wyglądać właśnie na tarasach, jak macie takie girlandy, co, co, co jakaś e, żarówka na przykład z takim abażurem. Świetnie będzie też wyglądać. Więc robimy dzisiaj najprostszy w świecie abażur. E, taki właśnie słomiany, taki z trawy, naturalny. Trawy możecie wszystkie ciąć, jakie, jakie gdzieś macie w okolicach, na rowach, wszędzie, na poboczach. Trawa jest wszędzie, <laughs> nawet na ogródkach. Jakieś miejsce sobie zostawcie, które nie będziecie kosić, ona już wszędzie jest po kolana. Więc naprawdę można, można. Więc ja piję ziółka i biorę się do roboty. A zaraz pokażę, jak krok po kroku zrobić taki abażur. Działamy, działajcie ze mną. Wasze zdrówko. No więc bardzo prosty patent to jest na drucik. Yy, jaka tam średnica? Taka niewielka, bo to chcę włożyć tak od szyjki. Tak, od, od szyjki butelki tak od dołu, bo chodzi o to, że od góry to nie włożę, bo kabel jest. Więc od dołu przez szyjkę musi mi się, przez całą butelkę musi mi się prze, przełożyć. O. Czyli tak, muszę mieć taką pętelkę, nawet większą, bo tutaj dojdą trawy, to mi się zawsze zblokują trochę. Tak? Z dwa razy sobie oplotę albo trzy razy. Zrobię sobie takie po prostu dwa kółeczka. Yy, można zrobić z drutu grubszego, to nie trzeba będzie zakręcać kółeczek, żeby nie usztywniać sobie. Więc tak, ja robię takie kółeczko, nie wiem, z pięć centymetrów, siedem centymetrów średnicy. To jest jedno kółeczko i drugie kółeczko yy, wykańczające nam, rozszerzające nam abażur. Czyli dwa kółeczka po prostu i będziemy zaraz wyplatać taki abażur, czyli potrzebujemy właśnie, zaraz pokażę, jakie dwa kółeczka, żeby zrobić taki standardowy abażur. Później można taką, taką pętelkę zrobić i do czegoś przy, przywiązywać sobie, czy do lampki, czy do żarówki, czy do, do czegokolwiek. Wszędzie myślę, możecie takie abażury powiesić. Tak jak mówię, do solarnych lamp. Mam takie kółeczko i jeszcze jedno zrobię większe. Takie, żeby też nie była za wielka. O, tak, bo tutaj sporo tych lamp, żeby one ze sobą się nie łączyły, tylko były tak mm, delikatnie oddzielone od siebie. Więc takie kółeczko drugie spokojnie mi starczy. Dobra. Oczywiście Wam pokażę jedną, a później sobie wyplotę następne. Pokażę efekt końcowy.
Dobra. Mam tu tak. Mam, mam takie dwa, takie dwa kółeczka. Takie dwa. Widzicie to? I o, taką, taki abażurek będę robić. Widzicie to? A żeby taki abażurek zrobić, to jeszcze zrobimy krzyżyk, taki połącza-, łączący te dwa ze sobą, żebyśmy widzieli, na jakiej wysokości i szerokości robić ten nasz abażur. No chodź. O. Czyli tak, łączę ze sobą, no dosłownie cztery, cztery takie druciki. No takie, tak, cztery. O, taka, nie większa. Bo trawy też nie mamy takiej wielkiej. Cztery druciki i łączymy ze sobą. Raz. Zobaczcie, to jest moja konstrukcja do abażura. Mojego abażuru. Abażura, abażuru. <laughs> Tak wygląda. Połączone dwa kółeczka te czterema drucikami. I teraz najfajniejsza zabawa. Będziemy uplatać naszą trawę. Do czego mi rafia jest potrzebna? Bo mogłabym oczywiście drucikiem wiązać sobie e, moją trawę, ale fajniej będzie wiązać ją e, taką rafią. Więc biorę sobie po kilka takich traw. O, przykładam sobie do mojego tutaj tego abażuru. Łączę, zaginam sobie, widzicie to? Zaginam sobie. Takie dłuższe wezmę rafię. O, o, o taka jest fajna. Zawiązuję sobie tutaj właśnie taką rafią supełek, tylko pierwszy, później już jadę, wyplatam. Najprostsze w świecie. Zagnia-, zakręcam sobie tą trawę. Ok. Zobaczcie. Zakręcam sobie tutaj po prostu tak, przekładam. Teraz jeszcze raz pokażę, bo już mam przywiązany sznureczek, rafię. Widzicie, rafię mam przywiązaną. O, i znowu sobie tylko tutaj zakręcam i zawiązuję tutaj sobie tą rafię, rafią moją. Nawet dwa razy, tak żeby ładnie to wyglądało.
Widzicie to? I jadę dalej. Później na końcu sobie tu przywiążę. I tak wyplatam cały abażur w koło. Prawda, że proste? A jakie będzie słodkie! Więc ja teraz wyplatam sobie taki właśnie abażur i zaraz zobaczycie, jak będzie super to wyglądać. Oczywiście zajmie mi zrobienie sześć abażurów trochę czasu, ale jaki będzie efekt, a ile pieniążków zaoszczędzimy? Bo to tak naprawdę za darmo wszystko. To, co pozbieracie, to po prostu wasza inwencja twórcza, jak i również zaoszczędzone pieniążki, które po prostu tutaj w dekoracje nie będziecie musieli wkładać. Bo to jest przecież tylko to, co nazbieracie z natury. Super, prawda? Pierwsze cięcie klonów jest bardzo ważne, żeby się zawiązywały w piękne kule. To nie jest tak, że one są takie idealne już od początku. Trzeba troszkę im pomóc.
No i zobaczcie, kochani, już mogłabym zostawić właściwie tak, też fajnie wygląda, ale myślę, że yy, po prostu tutaj też jakiś fajny yy, taki splot zrobię, żeby też miały tak fajnie mm, przy, prześwity, żeby tak fajnie to światło tutaj prześwitywało. To po prostu e, rafią sobie teraz e, zrobię takie mm, e, fajne prześwity właśnie, bo mm, całość mi się bardzo podoba, jestem zadowolona z tego efektu. E, kochani, ja, ja dużo rzeczy pierwszy raz robię, to jest też pierwszy, pierwszy mój raz. E, często tak jest, że po prostu mam coś w głowie i dopiero pierwszy raz coś mi się po prostu urodzi w głowie i, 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 i zaczynam eksperymentować, robić. To, to nie jest nic, co robiłam wiele, <laughs> wiele razy. Więc ja tutaj eksperymentuję z tymi wszystkimi roślinami, z tym wszystkim, z tymi materiałami naturalnymi i zapraszam również do eksperymentów, bo to jest super, super sprawa. I zobaczcie, zrobię sobie po prostu tylko takie przeplatanie y, tych moich y, trawek na tym drucianym tutaj e, takim właśnie. Zrobię takie przerwy nawet, żeby fajnie tutaj e, zrobiło się takie, e, takie prześwity. Przez to światło będzie fajnie prześwitywało przez te trawiaste moje e, źdźbła. Więc ja sobie teraz tutaj fajnie mm, dorzucę tej trawki, tak żeby to ciekawie wychodziło, e, świeciło i, i zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Sama jestem ciekawa, może coś trzeba będzie dołożyć jeszcze, więc ja działam.
Zobaczcie, jakie piękne. Piękne, prawda? Byłam w szkółce i nie mogłam się oprzeć tym rajskim jabłoniom. Będę miała takie piękne wiosenne kwiaty w ogrodzie. Idę wsadzać i palikować oczywiście. Tarau, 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 tarau. I zobaczcie. Uważam, że jest naprawdę fajny. Można by się było pokusić o to, żeby zrobić to gęściej i trawy mogą sobie w różnej długości spadać. Można by było się pokusić o to, żeby było gęstsza, gęściej tą trawę, czyli tu gęściej upinać, mocniej zewrzeć, ale fajniej będzie właśnie taki, taka abażurowa, taka właśnie z refleksami ta, ta, ten abażur, żeby właśnie to światło trochę prześwitywało. Ale jeszcze co możemy, kochani, zrobić? Możemy dorzucić sobie tutaj troszkę tej rafii pomiędzy i zrobić taki dwukolorowy. I ja tak zrobię, żeby też fajnie to tutaj ta rafia dawała taki kolor, taki i taki, taki fajny efekt. Także tutaj jeszcze będę wiązać rafię. Powiążę sobie po prostu tak samo jak tą, tą moją trawę. Zawiążę i dorzucę po prostu tak samo te źdźbła rafii pomiędzy trawę. Będzie fajny efekt. Mam sporo tej rafii, więc to fajnie będzie wyglądać, widzicie to? Także teraz jeszcze podorzucam kilka rafii i zostawię tak.
No i spójrzcie, moi kochani, tak już wygląda mój abażur, czyż nie super? Idę wieszać, a tymczasem bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie, za polubianie i za subskrypcję. Jaki, jakie będą kolejne abażury, oglądajcie kolejny odcinek. Czy będą takie same, czy będą inne? Zobaczycie. Więc zapraszam do obejrzenia kolejnej realizacji. Ale na początku filmu na pewno będzie pokazane, jakie abażury jeszcze zrobiłam. Myślę, że będzie coś fajnego. Także zapraszam do oglądania i widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia. Pa!